Hej, e, ja wracam do was po przerwie. Krótkiej, bo krótkiej, ale była przerwa, tak? E, Jestem najedzony, napity, trzeba zrobić jakieś misje, zadania poboczne, pełna kolekcja kart, e, Talia Skellige. To... Albo nie. Weźmy się za poszukiwania. Czarna wdowa. Coś tu jest, rzekomo. E, dobra, to my zrobimy to w ten sposób. <clears throat> Jedna rzecz, którą muszę sprawdzić sobie. Okej, dobra, możemy lecieć. Wow.
Jedz, pij i popuszczaj pasa. Jest.
Chciałem sprawdzić, co tam się dzieje u mnie, ale tu ewidentnie u mnie procesor już powoli nie wyrabia. Także najwyższy czas, żeby wziąć się za jakiś nowy procesor. Siadaj, siadaj. Takie włosy po więzieniu mi zostały, już chyba nie będę zmieniał. Pięknie to wygląda. Gorzej, że ja tak jak obracam, to mi wydajność na procesorze do stu procent wylatuje, nie? Także procek tam się grzeje srogo. To jest ten wrak zatopionego statku. Tu musimy zanurkować. I tu gdzieś jest jakaś szkatuła. I ta szkatuła ma być rzekomo coś warta.
<coughs> To ja się duszę na razie, jeszcze nie Wiedźmin. Ale dużo nie brakowało. Okej, siadaj zester. Pieniądze nie śmierdzą. Dzisiaj robimy sobie taki odcineczek, że to będziemy zbierać sobie wszystko. Nie będę tym, co byk pod brzuchem trzyma, dlatego odstawię łódź na swoje miejsce. <clears throat> No właściwie to chciałbym mieć własną łódź w Wiedźminie. Tego mi tu brakuje jak na razie. No i nowszych tekstów od N P C-ów. Ale mnie gryzie w gardło. Jutro przed streamem jakaś inhalacja musi być.
Wiedźminie?
Tak, to ja.
Skoro żeś nas od bestii wybawił, może i z moim starym porządek zrobisz?
Dalej, dalej, ludziska! Nie dla wszystkich wystarczy!
Tu jest tawerna jakaś, wejdźmy.
Ach, chuj z tym wszystkim.
Dzień dobry.
Witajcie znowu. Czego wam polać?
Witajcie znowu, to ja już tu byłem. Jak tu byłem, to znaczy, że kupiłem wszystkie karty Gwinta, co mieli w ofercie. Tak.
Pora na mnie.
Dacie wiarę, że w kamieniołomie w biały dzień spadła z nieba...
Vermentino i Coronata razem, no kto by to myślał?
Ja pomimo tego, że mam streamowanie i wszystko przez kartę graficzną, ewidentnie mój procesor po prostu nie daje rady.
Nie widzę temperatury. Widzę, że karta graficzna tam oscyluje w okolicach pięćdziesięciu do pięćdziesięciu pięciu. Może czasem ciut więcej. Ale procesor to jest jakaś porażka. Hej, handlarz.
Witaj, wędrowcze. Potrzeba ci czego?
Pokaż proszę, co masz na sprzedaż.
O, on nie ma hajsu. No trudno, żegnam.
Dzięki, bywaj.
Szczęścia na szlaku!
Zwierzaku. Mieli się spłoszyć.
Ty, Wiedźmin, gdzie byłeś, jak nas wampiry mordowały?
Pić! Dajcie mi pić!
Pan Liam i pani Matylda to się za łby brali, a teraz się kochają.
O, co za smród.
Wiedźmin nie Wiedźmin, zapierdalać trzeba.
Hm.
Nie znajdziecie lepszych towarów w całym Toussaint.
Ja to teraz właściwie z czego bym postreamował sobie, to z Cyberpunka. Kupuję dodatek i streamuję. Ale przed kupnem dodatku to chyba albo razem z dodatkiem kupię sobie nowego procka. Odszukaj skrytkę, odszukaj to.
Kto gwardii fika, ten w lochu szybko znika!
Geralcie z Rivii, pogromco bestii, jestem twoim dłużnikiem.
Jedni mówią, że są naszymi dłużnikami, inni się pytają, gdzie my żeśmy byli, jak to wampiry ich mordowały. Księżna w ogóle obrażona, bo jej siostra zginęła, która chciała ją zabić.
Chudy, siwy, niewyględny.
Dziwne rzeczy się dzieją na tym świecie.
Odszukaj skrzynkę ukrytą w słonecznikach. Też nic specjalnego.
Ale żeby tak Wiedźmina, bohatera do więzienia wsadzać.
No i to jest podejście, ten mi się podoba.
Wpierw jak usłyszałem, żeś panienkę Matyldę wkręcił w spółkę z tym cwaniaczkiem, Liamem, to lekko się zagotowałem. Ale jak się okazało, że ten bubek jednak nie jest winny naszych problemów, to sobie pomyślałem. W sumie to panience Matyldzie przyda się jakiś kawaler, co nie?
No dobra. Co tam masz?
Ale hajsu ma typ. No. Ja nic nie mam takiego super rzadkiego, żeby mu sprzedawać.
Dzięki. Do zobaczenia.
Wiecie co? Chyba rozpocznę nową grę plus niedługo.
Raz, dwa, trzy, za siebie!
Księstewko niewielkie, ale znacie kogo, kto by o naszych winach
Gdzie ja idę? A, dobra, tam.
Dałeś radę bestii? No, no.
No i kolejny, który żyje w złym przeświadczeniu. Dobra, my kończymy tu poszukiwania.